Siema, ja sobie grałem, chciałem sobie wziąć moda do Minecrafta na odcinek i widzę, że się wczytał tylko, że tylko minimapka się wczytała, rogu widzicie. Tamten mod pewnie czegoś potrzebuje jeszcze, więc najprawdopodobniej jeszcze dzisiaj się pojawi z tego odcinek. No ale patrzcie, wziąłem sobie miecz z sharpnessem 255. Tą komendę macie w opisie. No i wziąłem sobie Iron Golem Spawnek. On, jak nie wiecie, to jest od tam od 1.20 chyba. I chyba Wither Spawnek. Nie, Wither Spawneka nie ma. Ale patrzcie, no stawiam go i on normalnie, on czasami, on ma szansę na to, no widzicie? Ledwo co się zniszczył, to jest miecz sharpnessem 255. No. Skryta chyba zawsze umiera. Losowe, że bije go, umiera, a czasami jak go uderzę, to umiera insta właśnie. To jest totalnie losowe. Próbowałem sobie też przyzywać Withera na przykład. No i on nie umiera na hita, bo on ma więcej życia. Po połowie mu zjeżdża, ale dziwne, że to jest losowe, jak 2, 2, 2, 2, 1. Widzicie, to jest kompletnie losowe, więc nie wiem, od czego to zależy. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. W sumie taki krótki odcinek, ale napiszcie, co o tym sądzicie.